Witam, witam, ja jestem Bobecio, nagrywam to drugi raz, a to jest Call of Duty Mobile. Gra wyszła wczoraj wieczorem, ja mam teraz środę. No, więc co my tutaj mamy? Nie wiem. Kompletnie nie wiem. Już kawałek grałem, ale zobaczymy, co to jest. Nie wiem, co to jest. Idziemy tutaj. Nie wiem, odbieram tu nagrody tylko. O, nożyk. <laughs> Za szybko klikłem i nie mogłem się nacieszyć tym, że dostałem jakiegoś noża. Aha, dobra. Czyli tu dostałem rzeczy. Tu dostałem kolejne rzeczy. Tu nic nie dostałem. Tu coś dostałem. Dostałem coś takiego. Jakąś skrzynkę. I kolejną skrzynkę. Nie wiem co to, ale się zobaczy. Mam taki nóż, ale mogę mieć też taki, więc wezmę tego. Tutaj, o! Taki jest ładniejszy. I plecak. Max. Otwieramy skrzyniuchy. No, jakiś granat. Boże. No, jeszcze takiego granatka. No, to wszystko. No to co? Tu raczej będzie fabuła. Albo zombie. Wolałbym fabułę. Zdecydowanie. Idziemy tutaj. To ogólnie już sprawdzałem, to tutaj jest. Tu jest coś takiego. Game Pass, znaczy co ja mówię? Jakieś tam pasy, nie? Więc fajnie. Może być. Otworzę kiedy indziej. I no co? To zostało tylko grać. A co to jest? To gramy, gramy, gramy.
Wchodzimy. O, Nuketown. Jeszcze na tej mapie nie grałem. Grałem na razie tylko na tym Killhouse'ie. U, jaka mapa. Jaki nóż. Ajej, jedziemy. Piękny nożyk. Dobra. Idziemy zobaczyć, jak wygląda mapa. A, dobra, grałem na tej mapie jednak. Tylko po przeciwnej stronie.
Tied for the lead. Reloading. Reloading! Lost the lead. Sniper down! Reloading! Cover me! UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Reloading!
Jedziemy ich.
Predator missile awaiting orders.
No, oni tam są. No, spawnie trzeba ich trochę poganiać. No, zabili nas. O dobra, znalazłem w końcu miejsce, w którym są pokazane punkty. Co nasza drużyna tak słabo? Tylko ja tutaj zabijam. Serio, tylko ja fragi robię.
Sniper eliminated! Enemy down! Reloading! Cover me! Headshot! Predator missile inbound. Changing mag!
Ale dzisiaj ci pasowała ta taksówka moja.
Sniper eliminated!
Ty, to jeszcze wygrałem. Gincie. Gin. Musimy 50 kili mieć. Gościu. Nie mogę go zabić.
Missile on standby.
Serio, akurat teraz.
Friendly Predator missile inbound.
Akurat w tym momencie. Lecimy, lecimy z nimi. Nie ma co się... Nie wiem. No i padłem. Ale już przynajmniej lepiej nam idzie. Tak myślę. Ja nie chcę używać tego operator skilla. Głupi granat. <laughs> Dobra, tam.
We're almost there. Keep it up.
Technical nuke. Ty. Wytyfy. Ty, jakie to fajne. Ja chcę więcej.
Keep on it. We're winning this one. Predator missile awaiting orders.
Jej, 50. Ty, myślałem, że to dłużej będzie trwało. No, jak zawsze. Wygrana. Cudna i wspaniała.
Nice work. Well done.
Wspaniała wygrana. A ja jem sobie obiad. Obiad, obiad, obiad. Obiad, obiad, obiad. Dlatego ja mówię wam papa. Bobecio mówi papa.